Kiedy robi się ciepło, od razu wszystko wygląda piękniej w ogrodzie. Dzisiaj mamy niedzielę 13 lipca i rzeczywiście o poranku aż chce się patrzeć. Nawet zakwitła drugi raz prymula wiosenna. No i kwitną oczywiście liliowce, wyżliny. O, nawet trzeba będzie podlać donicę tutaj z dziwaczkiem i z kanną. Jest dużo różnych kwitnących roślin. O, tu nie przycięta balerina, ale podobno można jej też nie przycinać, więc zastanowię się. Kwitną i rośliny w donicach, i w ziemi. Tutaj bodziszek rozan. Dzisiaj mam gości i niestety nie zdążyłam posprzątać. Jestem trochę zasmucona, bo miałam ciężkie 3 dni, dużo obowiązków i też choruję na gardło ciągle. Jak widać, ogród przeżył, ale nie będzie bardzo posprzątany. Rozkwita się pierwsza dalia. I tu cały czas kwitnie penstemon. Część róż już przyciętych, jeszcze nie wszystkie zdążyłam przyciąć. Kwitną teraz, ale trochę nawet chyba wody im brak, Holender. Po tych ulewach to śmieszne. Myślę o hostach tutaj. Także na fioletowo kwitną hosty, a na lewo cały czas kwitnie nieustająco róża Dinki, która no część jest przekwitnięta, ale część jeszcze kwitnie, więc wygląda nieźle. No i tutaj też gdzieniegdzie o, pomidorki będą, tam owoce mahonii, oczywiście są niejadalne, ale zaczęły się pokładać lilie, takie trąbki lilii. No i pomyślałam, żeby ich jakoś podwiązać. Także może trzeba sadzić, ale nie te najwyższe. Ja lilie sadzę w donicach, a niektóre w ziemi. I w niektórych miejscach się nie pokładają, a w niektórych tak. Na przykład tutaj są posadzone w kamieniach. I między tym dziurawcem HIDCOTE, który strasznie lubię, gdzieś tam podpatrzyłam na różnych wyjazdach i na YouTubie. Widziałam między innymi w ogrodach w Pucku z 2 lata temu, jak tam byliśmy, też zresztą takie shortsy gdzieś były, czy filmiki, nie pamiętam. I to jest właśnie taka fajna roślina. No i zakwitła drugi raz róża Yellow Fairy.
Nie zdążyłam posprzątać w altanie na gości i wstydzę się, ale nie zdążyłam, no i trudno. No. I ostatnia rzecz, którą powiem, to jest, bo czasem mnie ktoś pyta, jak się ma malwa drzewiasta w ogrodzie. Otóż ona po tych 5 latach, gdzie 2 lata temu bardzo ją ścięłam i praktycznie martwiłam się, że nie przeżyła. Ona przeżyła, ale ona już nie kwitnie tak, jak to był wielki krzaczor. Natomiast zakwitła w tym roku, już widziałam to wcześniej. Natomiast to już nie jest takie kwitnienie jak kiedyś. Także jest, ale przypomina bardziej ślazówkę, a nie ten wielki, okazały krzew taki praktycznie, chociaż to jest w Polsce niby prawie, że można powiedzieć, że bylina kwalifikowana nawet. Natomiast w innych krajach przeżywa oczywiście zimę. Natomiast tutaj u nas, tak jak mówię, tu bardzo <laughs> podobna do ślazówki i taka mała, ale formalnie ona była przecież nawet do 3 metrów chyba dorastała. Także żyje. Przeżyła jedna, bo to były wsadzone kiedyś dwie, reszta chyba zmarzło którejś zimy, pewnie tej poprzedniej, ale żyje. Będzie dużo jabłek. No i jeszcze zaczyna drugi raz kwitnąć, a ja nawet nie zdążyłam ogłowić, moja wina. Róża wulkana na pniu. Tu nie ma idealnych warunków, bo tu jest trochę cień. I tutaj między mną a panem sąsiadem, ale żyje. Oj, tu nawet jeszcze widzę drugie odgałęzienie tej malwy drzewiastej. Także, a tutaj oczywiście róża Mozart, którą tak wsadziłam nie w 5, nie w 10, ale chciałam, żeby wszędzie każdą lukę wypełniały róże. No i zakończę widokiem tej malwy drzewiastej, żeby pokazać, że ona żyje, ale w tle oczywiście owoce jabłoni ozdobnej, tam Royal Malus. Taki kadr sobie zapamiętam na niedzielę i życzę wszystkim dobrej, wspaniałej niedzieli. Ja mam gości i mówię, trochę się wstydzę, bo nie zdążyłam wszystkiego pięknie zrobić, no ale trudno, no czasami też dużo ostatnio chorowałam i tak wyszło. Także malwa drzewiasta i dobrej niedzieli.